Czołem! Z tej strony Szymon, a ty, tak ty właśnie widzu, oglądasz kolejny odcinek z trzeciego sezonu projektu SZF. Zapraszam cię na spacer do mojego świata. 2 lipca 2057 roku. Kolejny dzień wędrówki za mną. Jestem potwornie zmęczony. Już drugi tydzień szukam jakichkolwiek zasobów, a znajduję tylko opustoszałe sklepy i puste domostwa. Zapasy powoli mi się kończą. Wody co prawda jeszcze mam, ale jeśli czegoś za chwilę nie zjem, to chyba będę musiał zadowolić się najmniej napromieniowaną roślinnością. Znajduję się w okolicy czegoś, co nazywane było Malinka, pewnie jakaś nazwa własna. Nie pamiętam już nazwy miasta, które mijałem po drodze. O dziwo nie natknąłem się w nim na żadne zagrożenie, czy to bandytów, czy to ożywieńców. Jedynie w środku lasu napotkałem jednego z nich, pałętającego się bez celu zombie. Jak tylko mnie wyminął, ruszył w tylko sobie znanym kierunku, a ja mogłem maszerować dalej. Nastała już noc, a ja muszę się zdrzemnąć. PS. Mam na imię Kamil. Jestem jednym z nielicznych ocalałych. Wojna i zaraza jakimś sposobem mnie ominęły i pozwoliły żyć w tym zniszczonym świecie. Jeśli znajdziesz ten dziennik, to prawdopodobnie jestem już martwy. Proszę, jeśli znajdziesz moje ciało, profilaktycznie strzel mi w głowę. Jeśli zaś będę już jednym z nich, uciekaj. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, pozostaw po sobie komentarz opiniujący ten film. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku z serii Spacer z Fedorem, czyli projekt SZF. Do zobaczenia.